Weselcie się już zastępy aniołów w niebie. Weselcie się słudzy Boga. Niechaj zabrzmią dzwony głoszące zbawienie. Gdy Król tak wielki odnosi zwycięstwo. Raduj się ziemio, opromieniona tak niezmiernym blaskiem, a oświecona jasnością Króla wieków. Poczuj, że wolna jesteś od mroku, co świat okrywa. Zdobny blaskiem takiej światłości, raduj się, Kościele Święty, Matko nasza. Ta zaś świątynia niechaj zabrzmi potężnym śpiewem całego ludu. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, abyśmy z całego serca i z całej duszy śpiewem wysławiali niewidzialnego Boga, Ojca Wszechmogącego oraz jednorodzonego Syna Jego, Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który Ojcu Przedwiecznemu spłacił za nas dług Adama i krwią serdeczną zmazał dłużny zapis starodawnej winy. Oto są bowiem święta paschalne, w czasie których zabija się prawdziwego baranka, a jego krew poświęca domy wierzących.
Jest to ta sama noc, w której niegdyś ojców naszych synów Izraela wywiodłeś z Egiptu i przeprowadziłeś suchą nogą przez Morze Czerwone. Jest to zatem ta noc, która światłem ognistego słupa rozproszyła ciemności grzechu. A teraz ta sama noc uwalnia wszystkich wierzących w Chrystusa na całej ziemi od zepsucia pogańskiego życia i od mroku grzechów do łaski przywraca i gromadzi w społeczności świętych. Tej właśnie nocy Chrystus, skruszywszy więzy śmierci, jako zwycięzca wyszedł z otchłani. O, jak przedziwna łaskawość Twej dobroci dla nas! O, jak niepojęta jest Twoja miłość! Aby wykupić niewolnika, wydałeś swego Syna. O, zaiste konieczny był grzech Adama, który został zgładzony śmiercią Chrystusa. O, szczęśliwa wina, skoro ją zgładził tak wielki Odkupiciel. Uświęcająca siła tej nocy oddala zbrodnie, z przewin obmywa, przywraca niewinność upadłym, a radość smutnym. O, zaiste błogosławiona noc, w której się łączy niebo z ziemią, sprawy boskie ze sprawami ludzkimi. W tę noc pełną łaski przyjmij, Ojcze Święty, wieczorną ofiarę uwielbienia którą Ci składa Kościół Święty, w uroczyście ofiarując przez ręce swoich sług tę świecę, owoc pracy pszczelego roju. Prosimy Cię przeto, Panie, niech ta świeca poświęcona na chwałę Twojego imienia nieustannie płonie, aby rozproszyć mrok tej nocy. Przyjęta przez Ciebie jako woń przyjemna, niechaj się złączy ze światłami nieba. Niech ta świeca płonie, gdy wzejdzie słońce nieznające zachodu. Jezus Chrystus, Twój Syn zmartwychwstały, który oświeca ludzkość swoim światłem i z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen, amen, amen.
To, co przed chwilą usłyszeliście, to wyśpiewany trochę nieudolnie Exultet, czyli orędzie wielkanocne. Exultet po łacinie to znaczy weselcie się. Tu już nawet nie tyle chodzi o to, by mieć w sobie radość, ale by się weselić, czyli by tę radość okazywać na zewnątrz. Trzeba się cieszyć, bo Pan Jezus zmartwychwstał. Trzeba się cieszyć, bo tym swoim zmartwychwstaniem otworzył przed nami bramy nieba. W niebie będzie pięknie, fajnie, będzie super. Bylebyśmy tylko tam do nieba doszli. Exultet śpiewany w czasie Wigilii Paschalnej opowiada nam o dziejach zbawienia, opowiada nam o tym, jak to Izraelici zostali przez Pana Boga wyrwani z niewoli egipskiej. Opowiada Exultet o baranku, którego ofiarowali, by krwią tego baranka oznaczyć odrzwia domu i by dzięki temu zyskać ocalenie, by, by nic złego im się nie stało. Tym barankiem paschalnym, prawdziwym, rzeczywistym jest Jezus Chrystus. On został złożony w ofierze, siebie samego złożył w ofierze, byśmy Jego krwią mogli się oczyścić, byśmy dzięki tej krwi najświętszej mogli mieć nadzieję na ocalenie, na zbawienie. I to się stało, to się ziściło. Dlatego Weselmy się, okazujmy tę radość na zewnątrz. Bądźmy radośni także z tego, że uczestniczymy w tych wszystkich tajemnicach jako chrześcijanie, czyli jako ludzie ochrzczeni. Chrzest, o którym nam przypomina Paschał, ta wielka świeca wielkanocna, chrzest jest wejściem w tajemnicę męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Tak jak Chrystus wkroczył w śmierć, a potem do grobu, by z tego grobu wyjść zmartwychwstałym, tak samo każdy, kto przyjmuje chrzest, wchodzi w wodę chrztu jak do grobu, by w tej wodzie oczyścić się z grzechu, a wychodzi już jako wolny człowiek, wolny od grzechu, wolny od niewoli szatana. Dlatego trzeba się weselić. Trzeba się weselić, bo niebo coraz bliżej i co tam jakieś zarazy, co tam jakieś problemy, co tam jakieś smutki codzienne, skoro Chrystus zmartwychwstał, a my jesteśmy tegoż zmartwychwstania uczestnikami. Dziękujmy Panu Bogu za to, że pozwolił nam po raz kolejny przeżywać wielkanocną radość i powtarzajmy sobie nieustannie, codziennie. Powtarzajmy każdemu człowiekowi, którego spotkamy, choć teraz jest to trudne, ale powtarzajmy. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja!